Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Szpital w Nowym Mieście nad Pilicą z nową sterylizatornią. Samorząd przyszłości, czyli debata z okazji reformy, która najgłębiej zmieniła Polskę. Ponad 3,5 miliona złotych z budżetu Mazowsza na przebudowę drogi w powiecie grójeckim. Środki ochrony dla strażaków. Gmina Izabelin stawia na sport i rekreację.
Szpital w Nowym Mieście nad Pilicą ma nową sterylizatornię. Jej nowoczesne wyposażenie pozwoli w sprawny i bezpieczny sposób przygotować wyroby medyczne niezbędne do przeprowadzania badań i leczenia pacjentów. Inwestycja kosztowała prawie 2,5 miliona złotych.
Ta dotychczasowa nie spełniała podstawowych norm, w związku z czym szpital zmuszony był do wynajmowania narzędzi i korzystania z usług innych firm. Mowa o sterylizatorni w szpitalu w Nowym Mieście nad Pilicą. Dzięki unijnemu wsparciu w wysokości 2 milionów złotych przeszła gruntowną przebudowę, a także zyskała sprzęt medyczny, który będzie wykorzystywany w poradniach podstawowej opieki zdrowotnej i ambulatoryjnej opieki specjalistycznej.
To jest taki obiekt, jeżeli chodzi o sterylizację i narzędzi medycznych, ale też całego sprzętu medycznego, który jest niezbędny po to, żeby taki szpital mógł funkcjonować. Chociażby ten fakt, że mieliśmy tutaj do czynienia już na pierwszym etapie rozwoju epidemii z zakażeniem, no, udowadnia niezbędność takich urządzeń, takiego miejsca. To jest bardzo wysoki poziom, bardzo nowoczesne urządzenia sterylizujące. No i to jest kolejny etap modernizacji tego szpitala w Nowym Mieście nad Pilicą. Szpitala, który no już wiele razy padało pytanie, czy jest potrzebny, czy jest w stanie przetrwać te trudne sytuacje. Jak życie pokazuje, jest potrzebny i jest w stanie poradzić sobie również podczas epidemii.
W ramach projektu zakupiono m.in. sterylizatory parowe, myjnię ultradźwiękową, urządzenie do czyszczenia parą, aparat do czyszczenia ogólnego, respirator, kardiomonitory stacjonarno-przenośne, aparaty EKG, holter ciśnieniowy, holtery EKG czy kardiotokografy.
Jest to bardzo ważna inwestycja dla nas, bo inwestycja kosztowna, około 2,5 miliona przyszło z zewnątrz na teren naszego szpitala. Zakupiliśmy szereg sprzętu. Te sprzęty są potrzebne w poradniach, aby funkcjonowały, aby poprawiła się jakość diagnozowania pacjentów. Te sprzęty są nam bardzo potrzebne.
Cała inwestycja kosztowała prawie 2,5 miliona złotych. Co ważne, będą mogły z niej korzystać także inne placówki.
Jest to duża inwestycja, bez sterylizatorni szpital nie mógłby funkcjonować nie tylko dla tego szpitala będzie służyła, ale dla innych przychodni, bo mamy też dookoła POZ-y, a czemu nie również może i dla Powiatowego Centrum Medycznego w Grójcu służyć.
To nie pierwsza inwestycja w szpitalu w Nowym Mieście nad Pilicą. Dzięki wsparciu unijnemu możliwa była również rozbudowa izby przyjęć.
Różne szczeble samorządu, różny staż i doświadczenia, odmienne wizje i perspektywy, jednak wspólna potrzeba umacniania. To głos przedstawicieli województw, miast oraz gmin, którzy w 30-lecie istnienia samorządów spotkali się na debacie w Izabelinie.
Jak będzie wyglądał polski samorząd w następnych dziesięcioleciach? Czego mu potrzeba zarówno w obszarze działań miękkich, jak i po prostu zmian legislacyjnych? Czy zostanie zapewniona mu odpowiednia autonomia, a mieszkańcy nawet najmniejszych wspólnot będą społeczeństwem obywatelskim? Między innymi na te pytania starali się odpowiedzieć samorządowcy podczas debaty, która została zorganizowana w Izabelinie z okazji 30-lecia pierwszych wolnych wyborów do odrodzonego samorządu terytorialnego. Jak podkreśla Jerzy Stępień, prezes Trybunału Konstytucyjnego w latach 2006-2008, będący współtwórcą ustawy o samorządzie terytorialnym, nigdy nie spodziewał się, że taka organizacja społeczności lokalnej będzie cieszyła się tak dużym zaufaniem.
Przyznam się szczerze, że rzeczywistość przekroczyła moje, że tak powiem, wyobrażenia i oczekiwania, bo tworząc samorząd nigdy nie sądziłem, że to będzie tak mocna instytucja i że będzie się cieszyła tak wielkim uznaniem społeczeństwa, bo z ostatnich badań wynika, że samorząd terytorialny cieszy się zaufaniem 74% naszego społeczeństwa. To jest zresztą rekord w ciągu tych lat 30. On zawsze miał wysoką pozycję. Dla porównania powiem, że Sejm, Senat to zwykle to jest 30 parę procent, 40 nigdy nie osiągnęli, prawda? Rząd 20 parę, a tu samorząd 74% ludzi, czyli de facto wszyscy właściwie ten samorząd mają do niego zaufanie, więc to jest dla mnie rzecz fantastyczna. Natomiast oczywiście widzę też różne błędy i w naszych rozwiązań. Nie wszystko potrafiliśmy, że tak powiem, przewidzieć, uniknąć wszystkich jakichś sytuacji niekorzystnych. Ale ważne jest to, że też samorząd wychował tysiące, setki tysięcy ludzi, którzy wiedzą, co to jest życie publiczne, co to jest budżet, co to są środki publiczne, tak? I to będzie z każdym rokiem ta wiedza się powiększała.
Zdaniem Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego, samorząd to twór, który odegrał najważniejszą rolę w transformacji kraju.
Samorząd zmienił Polskę.
Bo ja miałem akurat taką okazję w moim życiu, że w tej namiastce samorządu przed 90 rokiem też funkcjonowałem. Co prawda krótko, bo tylko 6 lat. No ale to była zupełnie inna rzeczywistość. To, co się wydarzyło najpierw w gminach, a od 99 roku też w powiatach i województwach, diametralnie zmieniło nasz kraj. Ludzie poczuli się odpowiedzialni za swoje wspólnoty, najpierw na tym wymiarze lokalnym, później na tym wymiarze też ponadlokalnym i regionalnym. Przebudowaliśmy przecież całą rzeczywistość, nie tylko gospodarczą, nie tylko polityczną, ale tą właśnie poczucie odpowiedzialności za nasze wspólnoty. To wszystko spowodowało, że dzisiaj samorząd jest traktowany i odnajdywany jako ten, który włożył najwięcej w te zmiany wręcz rewolucyjne.
Uczestnicy debaty, pomimo zróżnicowanego stażu na swoich stanowiskach, zgodnie zaznaczali, iż samorząd to uosobienie tego, czym powinna być wspólnota.
Samorządność to każdy z nas, każda obywatelka, obywatel gminy, miasta, powiatu, regionu, wreszcie Polski. I chyba tak musimy w to 30-lecie starać się naszym współobywatelom tłumaczyć, co to jest samorządność. Ja akurat jestem z miasta wolności i solidarności, z Gdańska. Miejsca, gdzie też sama osobiście od dziecka nasiąkałam samorządem, bo moi rodzice od lat 90. byli związani, tata z samorządem regionalnym, mama z miejskim. Więc to jest coś, co właściwie przy stole kuchennym się we mnie wykuwało. Ale dzisiaj chyba najważniejsze jest to branie wspólnie odpowiedzialności nie tylko za siebie samego, ale też za drugiego człowieka.
Jednak wspólnota, o którą niejednokrotnie trzeba walczyć.
Obecnie się głównie zmagamy z brakiem pieniędzy. <laughs> Ten brak był widoczny już przed sytuacją epidemiologiczną. Coraz mniejsze wpływy, coraz większe wydatki, niedofinansowanie zadań zlecanych przez rząd. No a teraz w tej nowej sytuacji epidemiologicznej sytuacja robi się naprawdę zła. Wszystkie samorządy mają mniejsze wpływy do budżetu w kwietniu o 40%. Czekamy na to, co będzie w maju, ale nie spodziewamy się, że będzie lepiej. I coś trzeba z tą sytuacją zrobić, bo jak staną inwestycje, to stanie cały kraj.
Dlatego tak ważne jest zastanowienie się nad jego dalszą przyszłością, bo to właśnie on stanowi fundament współczesnego państwa demokratycznego typu zachodniego.
Dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego powiat grójecki przebuduje dwie drogi powiatowe. Projekty otrzymały dofinansowanie w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa.
Dobra wiadomość dla mieszkańców powiatu grójeckiego. Już niebawem przebudowany zostanie 5-kilometrowy odcinek drogi powiatowej na trasie Uleniec-Czekaj oraz Czekaj-Różce. Jest to droga o charakterze ponadlokalnym. Łączy ze sobą gminę Grójec, Belsk Duży i Pniewy. Tu też przecinają się najważniejsze arterie drogowe w województwie mazowieckim, takie jak droga krajowa S7 czy droga krajowa nr 50.
Jest to, można powiedzieć, kontynuacja dużego projektu, bo w ubiegłym roku wykonaliśmy odcinek na terenie gminy Grójec od drogi krajowej nr 50 do miejscowości Uleniec. I teraz jest to następny etap i w przyszłości będzie droga powiatowa wybudowana, która będzie łączyła drogę krajową 50 z drogą wojewódzką od Belska Dużego w kierunku już województwa łódzkiego do Białej Rawskiej i dalej Rawy Mazowieckiej. Jest taki duży ciąg, jest to droga dla naszego terenu bardzo ważna, znacząca. Mieści się w tym ciągu dużo grup producenckich, gospodarstw sadowniczych. Jest to taki, można powiedzieć, ciąg łączący te dwie znaczące drogi, gdzie jest bardzo dużo transportowane płodów rolnych, głównie jabłek, które są wytwarzane na naszym terenie powiatu.
W ramach inwestycji droga zostanie przebudowana na dwóch odcinkach: Uleniec-Czekaj ponad 1800 metrów oraz Czekaj-Różce ponad 3300 metrów. Całkowita wartość projektu wynosi blisko 6 milionów złotych. Wsparcie z budżetu Mazowsza to ponad 3,5 miliona złotych.
Te pieniądze pochodzą z budżetu województwa mazowieckiego. Są elementem takiego programu wsparcia inwestycji ważnych pod względem równomiernego rozwoju województwa. Tak jak powiedział pan starosta, ta droga ma znaczenie gospodarcze bardzo istotne. To, że służy do transportu tego podstawowego produktu, jaką ziemia grójecka daje, to, że tam są grupy producentów, sadowników, no, dało też powód, dla którego właśnie tę drogę już drugi odcinek współfinansujemy. W sumie na ten program przeznaczamy ponad 200 milionów złotych do roku 2023.
Procedura przetargowa już została uruchomiona. Władze powiatu mają nadzieję na jak najszybsze wyłonienie wykonawcy.
Ponad 80 tysięcy jednorazowych maseczek, 8 tysięcy sztuk kombinezonów i ponad 2 tysiące kompletów ubrań specjalnych. To tylko część środków ochrony, które trafią do mazowieckich strażaków ochotników. Samorząd województwa przeznaczył na ten cel 8 milionów złotych.
548 mazowieckich jednostek ochotniczych straży pożarnych będących w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym otrzyma niezbędne środki ochrony. Na ich zakup samorząd Mazowsza przeznaczył 8 milionów złotych. Pierwsza część zamówienia już trafiła do mazowieckich gmin, które przekażą je 541 mazowieckim OSP.
Samorząd województwa mazowieckiego w ramach wsparcia walki z COVID-19 przeznaczył blisko 8 milionów złotych na wsparcie dla jednostek, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, a jest ich 548. Te pieniądze zostały przeznaczone na zakup pakietów ochrony osobistej, środków odkażających, tak aby każda taka jednostka bezpiecznie mogła nieść pomoc w epidemii, żeby mogła docierać również do osób potencjalnie zakażonych albo nieść pomoc czy to domom pomocy społecznej, czy indywidualnym obywatelom dzięki temu, że będą bezpieczni.
Każdy zestaw zawiera 150 półmasek filtrujących, 15 kombinezonów i 14 sztuk rękawic jednorazowych, 20 worków na odpady o pojemności 120 litrów oraz płyny dezynfekcyjne. Niebawem do OSP trafi druga część dostawy, czyli komplety odzieży ochronnej, ubrania lekkie wraz z hełmami z przyłbicą i goglami.
Wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkańców, władze gminy Izabelin chcą stworzyć miejsce rekreacji ze szczególnym uwzględnieniem potrzeb osób niewidomych i słabowidzących z miejscowości Laski. Inwestycję wspomoże samorząd województwa mazowieckiego.
Już niebawem gmina Izabelin stworzy miejsce zachęcające do uprawiania sportu, miejsce rekreacji, z którego będą mogli korzystać zarówno młodsi, jak i starsi mieszkańcy gminy. Obiekt będzie zlokalizowany na działce gminy, która znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie Towarzystwa Opieki nad Ociemniałymi w Laskach.
Inwestycja jest przeznaczona przede wszystkim dla mieszkańców gminy Izabelin. My nie planujemy, że to ma być jakaś atrakcja ściągająca ludzi z okolicy. Ma być przeznaczona dla mieszkańców, dla dzieci ze szkoły, tak żeby wszystkie dzieci mogły mieć WF na basenie. Oczywiście dla jakby ludzi w wieku produkcyjnym, ale też dla seniorów. Gmina Izabelin to jest taka gmina, która charakteryzuje się troszkę starszym społeczeństwem niż ogół Polski, więc chcemy, żeby ci nasi seniorzy byli w dobrym stanie. No i też mamy nadzieję, że dużą grupę użytkowników będą stanowili wychowankowie Zakładu dla Niewidomych w Laskach.
W inwestycji pomoże samorząd Mazowsza, przeznaczając 4 miliony złotych na ten cel z budżetu województwa. Umowa właśnie została podpisana.
To jest jeden z naszych programów wsparcia. Wydajemy już setki milionów rocznie na ten proces pomocniczości, czyli Przekazujemy gminom, powiatom znaczące pieniądze. Ten akurat program to jest 200 milionów do 2023 roku na takie inwestycje ważne, które samorządy same nie są w stanie udźwignąć, a które są ważne z punktu widzenia rozwoju lokalnego również. To będzie obiekt wielofunkcyjny z możliwością korzystania też przez osoby niepełnosprawne, niewidzące. No, miejsce jest oczywiście wybrane świadomie, bo przecież to tutaj są laski, czyli miejsce, gdzie najdłużej funkcjonuje zakład, forma opieki, ale też forma wychowania, kształcenia osób niewidomych. Więc myślę, że to zakończy się powodzeniem.
Całkowity koszt przedsięwzięcia szacowany jest na 18 milionów złotych.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze – Wiadomości z regionu.